Serdecznie Państwa witam. Jesteśmy teraz obecnie po jesiennych ulewach, co ja mówię, letnich ulewach. Pięknie wszystko podlane. Strasznie dużo deszczu spadło, może z pięćdziesiąt liter na metr kwadratowy. To jest moja hortensja. Tu jest piękna róża. A teraz wchodzę do pasieki. Co w tej pasiece słychać po deszczu? Pszczoły jeszcze skądś przylatują. O, tu jest ul numer trzy. Zaczyna wylegać. O, ten ulik. Tu rodzina z przygniecioną matulą. Ul dziesięć. No, ta rodzina powinna być lepsza, bo jest dość silna. Ale gdzieś siedzi mi w ulu. Tu też powinno być lepiej. O, widzicie Państwo. Ul numer pięć. Muszę mu to odwalić. Spokojne pszczółki. Jak dotąd, widzą Państwo, wyrwałem, nie skoczyły na mnie, siódemka. No ta pszczoła powinna być lepsza. Hmm. Jakieś patogeny ją gnębią. Tu jest rój. Do tego mojego roju będę musiał zaglądnąć. On już skonsumował osiem kilogramów cukru. Ale ramek do zrobienia to chyba ze czternaście miał. Patrzcie się jak tego. Czyżby jakiś miod młodych pszczół wyszedł? Tak. Tu ósemka. O. Widzicie? To jest typowy objaw tego, że pszczoły nie mają nic do roboty, nie ma pożytku. To sobie siedzą na ulu i odpoczywają. To nie jest obraz obfitości, tylko obraz braku pożytku. O, o, tu jaki krzaczek został powalony, drodzy Państwo. Jednak burza. Orzech, coś orzechów się zmarnuje, popatrzcie się. Co on miał orzechów? I trzeba będzie to odsunąć i określić, jaka to usterka. No niestety został łamany przy samej ziemi. Popatrzcie się. Jej.
No, trzeba będzie mu soli podsypać temu ślimakowi i go rozpuścić. Tu jest ul trzynaście. Fajnie ich jest. A tu jest ul mój dwadzieścia. Dzisiaj wziąłem z tego ula y, taką ramkę z półnadstawki piętnastkę z czerwiem. Dałem do ula numer dwanaście, to jest ten ul. A tam już tak kombinuję zdecydowanie na odkład. Nie mam czasu szukać ramek z czerwiem po innych ulach, z czerwiem na wyjściu. A tu jest ul czternastka, podkarpacki Buckfast. Ten powinien być lepszy. Ale tu są w szerokim korpusie ramki dość szeroko rozstawione. Może to go blokuje. Ta dziewiątka niemrawo. No i ten mi przysłał, nie wiem dlaczego. O, szóstka. No tak w normie. Dwójeczka. Osiemnastka, bardzo dobra matka tu jest. A tu jest ul D. To rodzina, która była tymi toksynami z komina wytruta. Z, z toksynami ze szmat, z butów. I teraz się wyrobiła, ma założoną półnadstawkę. Będę musiał zaglądnąć, co się dzieje w tej rodzinie, czy nie głodują. Tu są moje maliny. <clears throat> No i drodzy Państwo, powolutku będę kończył to nagranie. Wychodził z pasieki. Pszczoły coś noszą, prawdopodobnie wodę. Gdyby była jakakolwiek spać przy tak potężnych opadach, jakie nas nawiedziły, to wszystko będzie prawdopodobnie wypukane. Musi zejść teraz parę dni, żeby ta spać mogła się odrodzić. I dzięki Bogu, że dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nawiedziły nas takie śliczne opady deszczu. Ile chleba więcej natura nam za to ofiaruje. O, piękne róże. Tak na dzikiego rosną w jeżynach. I tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam. Z ujęciem po burzy.